Twarde, przedsiębiorcze, potrafiące złapać życie, w tym wypadku biznes za rogi, Polki z aglomeracji Tampa Bay postanowiły zorganizować spotkanie. Zapraszam Was na trochę obrazków z tego nieprawdopodobnego spotkania, a przede wszystkim kilka zdań wyjaśnienia, po co są organizowane tego typu eventy i czy na przykład spotkamy się za rok. Spore przedsięwzięcie, czy w taki właśnie sposób pokazujecie swoją moc, bo to jest pierwsza tego typu impreza, pierwsze tego typu wydarzenie.
Tak, jest to pierwsza impreza w naszym salonie. Jest zrobiona, żeby przyciągnąć naszych klientów do jednego miejsca, żeby razem celebrować beauty. I klienci mogą w ten sposób zadawać nam różne pytania, dowiedzieć się więcej na temat naszego industry.
No jak nie trudno zauważyć, Floryda rozbudowuje się pod kątem ludzkim. Przyjeżdżają Amerykanie i nie tylko Amerykanie z całych Stanów Zjednoczonych. Coraz więcej jest Polaków. Czy ty w swoim salonie, czy w ogóle branża beauty odczuwa to w jakiś sposób?
Tak. Ja kiedyś, jak przyjechałam na Florydę, myślałam, że w ogóle na Florydzie nie ma Polaków i zostałam bardzo mile zaskoczona, że nasze polskie community jest dość duże i trzyma się razem. Ja jestem bardzo wdzięczna za to, że ja mam tak wielu Polaków, którzy wspierali mój biznes przez cały czas i wspierają dalej. Także dziękuję im za to, że są ze mną. Nasze community rośnie i ja jestem bardzo z tego zadowolona. Jest coraz więcej ludzi, którzy tutaj przyjeżdżają do nas i myślę, że to jest fajnie, bo pozwala to nam rozwijać nasze biznesy i ja myślę, że jest to dobre też dla nas jako Florydy.
O ile wiem, mieszkałaś wcześniej w New Jersey.
Tutaj jest moje serce teraz. Nie wyobrażam sobie mieszkać zupełnie gdzie indziej. Uwielbiam ludzi, uwielbiam klimat. Ludzie są chyba bardzo milsi tutaj po prostu i życie jest inne, troszkę wolniejsze, więc zależy, kto co lubi. Dla mnie jest tutaj idealnie.
Tutaj jest generalnie bardzo wolno. Czy ty to również czujesz w salonie? Generalnie do salonu kobiety przychodzą po to, żeby między innymi sobie porozmawiać, wypić kawę, napić się dobrego wina, poplotkować troszeczkę, a tutaj jest jeszcze wolniej.
Tak. Tutaj jest bardziej relaks, ludzie przychodzą, u mnie jest serwis zazwyczaj one-on-one, więc mamy czas porozmawiać, wypić kawę, wino, cokolwiek klient sobie życzy, więc ja myślę, że to jest bardzo fajne i dla mnie, i dla klientów.
Magda Krajewska, związana mocno z modelingiem w aglomeracji Tampa Bay.
Tak, troszeczkę bawię się. To jest taka kwestia mojej terapii. Lubię to robić, kocham to robić, ale nie tylko. Mam drugą pracę, mój biznes Angel Lashes and Skincare. Jestem kosmetyczką z polskim pochodzeniem, jestem stylistką rzęs i naprawdę sprawdzam się w to, bo to jest moja miłość.
Czy to spotkanie jest właśnie po to, żeby pokazać, że Polki również na tym trudnym amerykańskim rynku, w tak bardzo trudnej i wymagającej branży, jaką jest branża ogólnie mówiąc piękna, Potrafią sobie poradzić?
Jesteśmy naprawdę bardzo silne kobiety, a w tym beauty industry ja myślę, że jesteśmy na bardzo wysokim poziomie, bo przywozimy wszystkie trendy z Polski. I ja naprawdę uważam, że jesteśmy na wysokim, wysokim poziomie jako Polki w beauty industry. Tutaj w Ameryce.
Floryda mówi się, że jest generalnie specyficznym rynkiem, bo nie dość, że wolniej, to jeszcze ludzie jacyś tacy bardziej radośni. Być może tej witaminy D jest na tyle dużo, że ci ludzie zupełnie inaczej podchodzą do życia. Czy to oznacza, że w tej branży waszej nie ma czegoś takiego jak zawiść pomiędzy Polką a Polką albo Polką a Amerykanką?
Ojej, <laughs> to jest bardzo ciężkie pytanie. Ja myślę, że tutaj pokazujemy to, że nie ma zawiści, bo są trzy Polki, jesteśmy dwie kosmetyczki tutaj, jest jedna fryzjerka i możemy się naprawdę bardzo dobrze wspierać. Ale to nie zależy od biznesu. Ja myślę, że to chodzi o charakteru człowieka i ja uważam, że w takiej małej mniejszości powinniśmy się wspierać, a nie sobie po prostu podkładać kłody pod nogi.
Powiedziałem wcześniej, że jesteś związana z branżą modelingu i nie bez powodu o tym wspomniałem, bo chciałem jeszcze zapytać o te plany na najbliższą przyszłość, bo jeżeli ktoś ma ochotę, zawsze może Magdę zobaczyć prezentującą. No właśnie, co prezentujesz i w jakich imprezach bierzesz udział?
No dzisiaj jest, tak się złożyło, są dwie imprezy. To jest moja biznesowa impreza, której wkładam swoje serce, bo to jest moje małe baby, ale z drugiej strony jeszcze występuję, jest Tampa Bay Swim Week i reprezentuję designerów z Tampa Area. To będzie runway show i będę pokazywała kostiumy kąpielowe, więc to jest taki mój dodatek.
Jak ktoś nie da rady, to podpytam, na których plażach wypoczywasz?
<laughs> No ja nie mam czasu na plażowanie.
Sylwia Szot, branża, można powiedzieć, estetyczna.
Tak, również estetyczna, a z estetyką jestem związana troszeczkę już od 2016 roku, ale również nie tylko, ponieważ robię piękne brwi. <laughs>
Kolega powiedział mi, kiedy przyjechał na Florydę, tak po 2 tygodniach pobytu tutaj, Boże, jak te kobiety tutaj o siebie dbają, wszystkie chodzą, wszystkie spacerują, wszystkie uprawiają jakieś różne sporty, wszystkie wyglądają na wypoczęte, wszystkie są po prostu piękne. Rozumiem, że to piękno to również twoja zasługa i delikatny wkład.
Ja mam taką wielką nadzieję, że to jest też również moja zasługa, ale ja myślę, że świadomość kobiet się troszeczkę obudziła tak po COVID-zie, prawda, po tym lockdown naszym i starają się bardziej dbać o siebie. Ja widzę ten trend nawet w moim salonie, jak przychodzą i chcą po prostu zmienić coś. A to może być od najbardziej prostych zabiegów kosmetycznych do na przykład permanentnych brwi.
No, trzeba pamiętać, że lepsze samopoczucie to generalnie lepsza forma człowieka.
Dokładnie tak. Ja zawsze mówię, że beauty jest inside out, prawda? Czyli najpierw zaczynamy od wewnątrz, ale również to, co na wewnątrz jest, pokazujemy na zewnątrz i tak samo musimy zadbać o nas, o naszą skórę.
To co, możemy się umówić już na przyszły rok? Będzie druga edycja?
Oczywiście. Zapraszam do Cutting Edge Hair Salon.
To jest Słoneczne Radio.
Słoneczneradio.com.